Cześć, tu Slavomir, władca kamieni. Czary, mary, hokus pokus, mrokus, przyleć do mnie, kamieniu. <laughs> Teraz idziemy poszukać kolczaka zbrojnego. Tu mamy tygrzyka paskowanego. W takich kokonach jak ten znajdują się pająki kolczaki. Są to naj-, jedne chyba z bardziej jadowitych pająków, jakie można znaleźć w Polsce. Nie należy ich brać na ręce. Tu mamy pająka kolczaka. Tu mamy konika polnego. Tu jest piękny okaz tygrzyka paskowanego. Bardzo duża samica.
Ten ma zdobycz konika polnego. Właśnie w takich kokonach mogą być kolczaki zbrojne. Oto on. Kolczak zbrojny. Chyba najbardziej jadowity pająk w Polsce. Wygląda ohydnie. Gdzie jest ostrość? Gdzie jest ostrość? Niektórzy muszą się natrudzić, żeby znaleźć takie pająki, a ja tu na łące mam normalnie inwazję. Rośnie tutaj nieduże drzewko dębu. Ma około metr osiemdziesiąt, a na liściach takie kulki sobie rosną. Nie wiem, co to jest.
A te makro, które teraz kręcę, to jest obiektyw z Chin. trzydziestka piątka, światło chyba jeden sześć z pierścieniami. Kosztował mnie jakieś dziewięćdziesiąt złotych. O, pierścienie zdjąłem. To jest właśnie ten dąb. To jest właśnie ta łączka z inwazją pająków. A bez makro tak to wygląda. Tu obok znajduje się też drugi taki sam kokon. Tak to wygląda. I tam właśnie siedzi następny, najbardziej jadowity pająk w Polsce. Kolczak zbrojny. Piękne żołędzie sobie rosną na dębie. Tygrzyk paskowany. Kolejny kokon. O, tu siedzi konik polny.